Witam wszystkich bardzo serdecznie, Mazowski. No i City Bus. Trochę się dzieje. Mamy braki autobusów. To jest najgorsze. E, tak, wiem, no ale w sumie mamy autobusy. Możemy kupić. Wiem, żebyśmy mogli kupować małe, ale no małe to nam dużo nie pomogą. Zwłaszcza, że te linie coraz większe się stają. Ile? Dwa. Trzy, dwa autobusy trzeba zrobić. Zrobić, zdobyć. Przed L trzydzieści trzy. Pamiętam, co to było. Gasy chyba? Nie, jeziorki. No i ta. Jeden już może iść. Tak trochę podwyższyliśmy ceny biletów. Chcąc, nie chcąc, niestety. Tutaj przypiszę. O, dwa przypisało, super. Tu już mamy dziewięćdziesiąt, więc no jeszcze jedną linię i raczej tyle. Zaraz sobie coś wymyślimy. To by mogło wejść w końcu. A nie, one się tylko psują. Dobrze, możemy robić. Eee, sto czterdzieści siedem ostatnio skończyliśmy. sto czterdzieści osiem chyba mieliśmy. sto czterdzieści siedem, sto czterdzieści osiem, sto czterdzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt jeden nie mamy. sto pięćdziesiąt jeden i sto pięćdziesiąt trzy.
sto pięćdziesiąt jeden i sto pięćdziesiąt trzy. No to sto pięćdziesiąt jeden to jest e, metro Ratusz-Arsenał do Rechniewskiego. Fajna, mała. No i później mamy Rembertów Kolonię. Czyli tak jak powiedzieliśmy ostatnio, do e, Pasztuszków. E, Pastuszków. No dobrze, no to metro Ratusz-Arsenał. Linia sto pięćdziesiąt jeden. Ostatnio coś mieliśmy na tej linii. Teraz tak. Centrum. Eee, zero jeden. To chyba było zero jeden. Plac bankowy. Wiecie, bo teraz się zastanawiam. Właśnie plac bankowy jest tutaj, ale w tą stronę on by będzie musiał jakoś nawrócić. Plac bankowy zatrzymamy. I co, poczekajcie, ja sobie zobaczę. To będzie sto pięćdziesiąt jeden. W tą stronę są skierowane Esperanto, to, to, tamtą. O kurde, jakie poszerzenie. Tu na Powązkach jesteśmy. Gocław to jest ta odpowiednia. To rzeczywiście zero jeden. Chyba że to jest zero dwa, a to jest zero jeden. I wtedy plac bankowy zero trzy, tak jak mówiliśmy. Królewska zero jeden. Metro Świętokrzyska zero jeden. Centrum zero jeden.
E, Chorz... O. Co Centrum zero dwa też możemy dać. Chorza. Teraz Konstytucji zero jeden. Metropolitechnika zero siedem. Marszałkowska. Autobusy pełne. Czemu ten dali? A, ja tu dałem, żeby zapobiec. Eee, Rozbad zero jeden. Ten. Torwar zero jeden. Wał zero dwa. Saska zero dwa. Międzynarodowa. Kanał Gocławski. Czułek Mochowski zero cztery. Poli Nowa zero trzy. Kompasowa. Taka. Czemu? Się pytam. Bohaterowicza. Nowaka. I mamy tą Rochniewicz. I druga strona. Rochniewiczowa, Rochniewiczowa zero jeden. Nowaka, Bohaterowicza. K K. Kompasowa. Polin... Pszczółek. Wał. Międzynarodowa. Saska. Wał Międzyszański. Gorzej, bo trzeba będzie kupować te duże autobusy. Bo już naprawdę one nie dają rady. Które są za małe. Plac Konstytucji zero osiem. E, Chorza. Centrum zero cztery. Metro Świętokrzyska. Królewska. No i Metro Ratusz-Arsenał zero dwa. Ale będzie zero jeden w tym przypadku. Jakąś nawrotkę tutaj nie wiadomo jak zrobi. sto pięćdziesiąt jeden.
Kurczę, dużo. Eee, co ile jeździ? Pewnie dużo, bo to normalnie jeździ co dwadzieścia minut. Ale w godzinach szczytu jeździ co dwanaście. O kurde. sześć autobusów. Piąta dwadzieścia cztery zaczyna. Dwudziesta druga. I on jeździ do... Później. Trzeba kupić autobusy, sześć autobusów. To nie wiem, czy Wodownicza by nie... Nie, nie miałaby. Oni muszą mieć. Wyłączmy mapę. Nie ta zajezdnia. Nie. Dobrym pracodawcą jestem. Ile kosztuje ten największy? A gdzie jest ten największy? Nie mówcie, że ja go wywaliłem. Najgorzej. No to przeguby.
Tak się chcieliśmy prędzej czy później wprowadzić. Więc no trzeba i dzisiaj. To jest ostatnia linia na tej zajezdni, prawdopodobnie. Bo może, jeśli będzie jakaś mała w przyszłości, taka do powiedzmy dwudziestu minut, jakaś krótka, tak, że w małym zasięgu, to może ją tu jeszcze w... dopchamy. Może, bo się chyba autobusy znowu. Ile tu autobusów stało na tej zajezdni? Dwa autobusy. Kupmy i, i będzie z głowy. I możemy aktywować linię numer sto pięćdziesiąt jeden. Teraz reszta autobusów jaka jest? E, inaczej. Reszta linii z innego przystanku. sto pięćdziesiąt jeden. Redutowa. Aktywujemy. Jak zaktywuj? Nie deaktywuj. sto siedemdziesiąt pięć jaka ma? Już zdeaktywowana. sto pięćdziesiąt jeden jest zdeaktywowana. Mamy pasażerów, e, pasażerów, autobusy. Chodziło, mamy kierowców. Ale jutro na pewno nie będziemy mieli wszystkie zajezdnie. A nie, może. Redutowa nie ma kierowców, no to to w sumie jakoś mnie nie dziwi. Mm, jutro. piętnastu. Pewnie nie wszyscy jeszcze. Tak jest.
Zatrudniłem chyba z piętnastu. A tylko kilka. Ale to jest chyba przez to, że obciążenie tamtych obciągają. Obciążają. Obciągają, no. No dobrze. Zobaczmy linię. Kurczę, jakie one niektóre mają wskaźniki. No dobrze, działa. Ale tak jak mówiłem, to jest koniec. W sumie do Redutowej nie ma aż tak daleko. Wiadomo, że centrum miałoby bliżej, no ale nie jest jeszcze aż tak źle, nie oszukujmy się. Mogło być gorzej. Na drugi koniec mapy. Dobrze, robimy kolejną trasę sto pięćdziesiąt trzy. Rembertów Kolonia. I w sumie to jest mała trasa. Więc może jeszcze ją tutaj wciśniemy. Rembertów Kolonia zero. Puławy. Przebieg. P K P Rembertów zero osiem. Rembertów Ratusz zero dwa. Zawodowa. Paderewskiego. Dziewanowska. Listonoszy. P K P Mokry. Mokry Łuk. I tutaj. I tyle, to jest tyle. I drugą stronę. Mokry. Mokry zero pięć. Listonoszy Derewskiego Szen Zawodowa Katiuszy Rembertów Ratusz zero jeden P K P Rembertów zero osiem. Nie mam pojęcia, jak tutaj to wygląda. Przebieg zero dwa. Czy to jest zielony? Puławy, no i... A, w ten sposób. sto pięćdziesiąt trzy. Zobaczmy frekwencję. I on jeździ to. Czemu tak dużo? Co dwadzieścia minut on jeździ. Nie ma szans, że ja go puszczę co dwadzieścia minut. Co pół godziny będzie chyba ok. Czwarta trzydzieści siedem. Do północy jeździ. Aktualnie godziny szczytu mogę co piętnaście, co dwadzieścia zrobić. I tyle. Yy, tutaj. Dobrze, szybko poszło. Mówiłem, że ewentualnie jakby nic nie było. Nawet szybko poszło. No dobrze, aktywowana. Tu jak zawsze będzie problem. O dziwo nie ma. O dziwo nie ma. No dobrze. Mamy czas, ale no nie mamy autobusu, więc trzeba poczekać i dokupić. Gdzie teraz? Kabaty. Skończymy kabaty. Mamy tak dwa, cztery, sześć pełnych zajezdni już mamy. Szkoda, że tu jest tylko sto autobusów, powinno być więcej.
Mimo wszystko. Nie, <laughs> nie ma mowy. Czekajcie. Nie ma mowy, stój. Gdzieś było, że... O, wyłącz. Tyle. Nie ma. To i tak chyba, chyba da. Dobra, chodźmy na kabaty. Mam elektryki Soalisy, że one nie są jakoś takie duże. O nie, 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 nie. Czekajcie, bo jak zapiszę, ja się zastanawiam, czy jak zapiszę i jak czytam, czy będzie, czy nie. Model Citaro, nie ma mowy. Mam ich za dużo. Najgorzej było autozapisu nią. Nie ma mowy, nie, nie bawię się w usterki. Za dużo autobusów mam do zwrotu. Po wszystkich zajezdniach. Wyłączono, więc no. Autosave był dziesięć minut, więc najpewniej robiliśmy już linię. Więc nie ma szans.
Hmm.
Te ładowania to długie. Mam nadzieję, że nie będzie tej usterki. Mam za dużo autobusów. Samych Woronicza mamy chyba z dziesięć. Najgorzej, bo się to nie zrobi. Nie, nie wyjdzie. E, mieliśmy linię sto czterdzieści trzy. Poczek- możemy sobie jedynie jeszcze to zobaczyć. Trochę cheatowanie, wiem. Przynajmniej próbuję. No ale cóż. Trzeba. Bo to nam naprawdę zepsuje grę. Tylko żeby była właśnie sto pięćdziesiąt trzy zrobiona. Zresztą ona też jakoś długa nie jest, to byśmy mogli ją sobie w sumie jeszcze raz ją zrobić. Też nie byłby problem zbytnio duży. Mm.
Gdzie są te wczytywania? Gdzie? Oto jest pytanie. Zobaczmy na mapie. sto pięćdziesiąt jeden. Aha, przed sto pięćdziesiąt. Kurczę. Przed ten Redutowa. Ale to i tak chyba będzie lepsze rozwiązanie. Więc słuchajcie, ja sobie to już samemu zrobię. Po prostu. Nie ma co z wami siedzieć. Ja wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczyska. Na razie. Hejka.